This is love.
I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Wychodzi za mąż! Kto to ja? Przedstawiać się?
Drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje. Miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Irmino i Michale, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Także wiesz, korzystaj z nocy poślubnej i mam nadzieję, że wiesz, za dziewięć miesięcy na innej imprezie się spotkamy.
Ja się ciągle cofam.
Nie cofam.
Niech żyją, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam!
Hej!
Jeszcze raz, jeszcze raz,
Niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! Państwo młodzi!
Yeah. Yeah. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be.
Czy Państwu się podobał pierwszy taniec?
Nasi kochani goście, bardzo serdecznie Was witamy. Jest nam niezmiernie miło, że jesteście z nami. Bawcie się wyśmienicie. Trzymam za Was kciuki, tak jak Wy trzymaliście za nas.
Bardzo się cieszymy, że tu jesteście. Bawcie się dobrze.
Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Altro che ragazzino che per benino sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le Ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Pedro, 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 Pe.